I rozpoczęli piłkarze prowadzeni przez Łukasza Becele. Mandrysz. O, bardzo dobrze przytrzymana głębia defensywy przez piłkarzy Mariusza Pawlaka. Ale jeszcze nie koniec akcji gości. Mateusz Kuchta, jaka decyzja arbitra.
Oj.
Z piątego metra rozpocznie Pogoń, rozpocznie Polonia.
No ciekawy jestem tej sytuacji, ale ogólnie cała sytuacja bardzo fajna, troszeczkę tutaj wciągnęli zespół.
dwudziestą drugą bramkę. A jeśli chodzi o poczynania ofensywne w tym sezonie, są lepsi tylko od zespołów, które są notowane niżej. Szarek i gol! jeden do zera prowadzi Chrobry przy Konwiktorskiej w Warszawie.
Tak nie chciałem tego, bardzo pewna...
Robert Mandrysz. Lewko. Do Tupaja, ten się pośliznął, mimo to piłka wciąż pod nogami graczy Chrobrego. Dobry strzał i teraz parada. Jest rzut karny dla Chrobrego. Polonia na razie jeszcze tak na dobre w tym meczu nie wstała po szybko straconym golu, a teraz oj, kapitalnie! dwudziesta druga minuta i w momencie, kiedy Chrobry wydawało się kontrolował rywalizację, mamy bramkę Vasina.
No wywołaliśmy, wywołaliśmy tą Polonię do tablicy i odpowiedziała nam Polonia fantastycznie, bo fantastyczna akcja, podanie między linie i piłka prostopadła, bardzo dobre dośrodkowanie i e, nie gorsze wykończenie. Brawo, brawo.
Nikita Vasin stworzył kolejną dobrą sytuację i tam zagranie ręką w polu karnym Lebedyńskiego nie pozwoliło na uznanie gola na dwa do zera. Polonia zaskoczyła jednym bardzo dokładnym zagraniem. Tupaj! Broni Kuchta. Antczak piłkę zostawił. Szwedzik, jest dośrodkowanie, gol! Będzie samobójcza bramka Mateusza Kuchty, bo piłka odbija się od słupka i trafia w plecy bramkarza Polonii.
Stałe fragmenty gry, to jest naprawdę dzisiaj mocna broń, mocna broń Chrobrego, naprawdę bardzo fajne dośrodkowanie, z dobrą siłą, z dobrą precyzją.
Polonia przed szansą na wyrównanie rezultatu w końcówce pierwszej części spotkania. Arbiter pokazuje na jedenasty metr. Będzie rzut karny dla gospodarzy.
Ale kluczowa tutaj rzeczywiście interwencja,
Nie ma rzutu karnego, odwołana jedenastka. I arbiter biegnie do linii bocznej. No tam była akcja przerwana.
czyli ten pierwszy jest zakwalifikowany.
Faul gracza Polonii, po którym piłkarze gospodarzy dogrywają piłkę do Poczobuta. No nie. Teraz bardzo ładne zagranie w kierunku Durmusza.
Opanował piłkę przy końcowej linii boiska. Ilkay Durmuş, Śpiewak, jeszcze szansa Polonii, gol! dwa do dwóch. No niemal wciśnięta ta piłka do bramki zespołu z Głogowa. Mamy gola wyrównującego.
Tak, ale tak zastanawiałem się, na co Durmuş tutaj e, chwilkę się wstrzymał, ale czekał na wypełnienie tego pola karnego i naprawdę to bardzo dobrze wypełnili e, i tu praktycznie do pustej bramki.
Pawlak.
Tak, ale Polonia dąży do tych, do tych małych gier w bocznych sektorach, dobrze się w tym czują.
Durmuş. Na dalszy słupek Vega! Ależ gol! Jaka bierna postawa obrońcy Chrobrego.
Klasyka piłki, atakuj ją, atakuj ją, kiedy jest w powietrzu, nie czekaj. Tutaj naprawdę bardzo fajnie wyprzedził zawodnika i e, Chrobrego i, i no troszkę tak go spalę, ale, ale naprawdę bardzo fajny w tempo wejście i, i finish naprawdę bardzo dobry.
Do końca poczekał Durmuş, żeby... Mateusz Kuchta. No i teraz szansa Predenkiewicz. Czy idzie po gola numer dwa w tym sezonie? Predenkiewicz, gol! Błąd, błąd Lenarcika i piłkarz wypożyczony z Arki strzela bramkę byłemu graczowi Arki. Szybko Bart. I napędzają atak prawą stroną zawodnicy trenera Beceli. Może jeszcze bramka na cztery do trzech. Teraz była okazja, Bartlewicz zablokowany. No, wyglądali na razie w tym sprawdzianie na początku raczej słabo. Pozwolili sobie zadać takie pytania, z którymi sobie nie poradzili, ale kiedy była szansa na to, żeby jeszcze podreperować wiedzę w przerwie, to wszystko zostało nadrobione. Polonia cztery, Chrobry dwa, bez niespodzianki w stolicy, chociaż długo zanosiło się na to,